Cześć kochani, witam Was w nowym filmie. Jak widzicie po tytule, zabieram Was znowu w podróż. Wybieramy się tym razem do Europy, do Grecji, a konkretnie na wyspę Rodos. Jeżeli chodzi o podróż, to wybraliśmy się w miesiącu październik. Zaskoczył nas on bardzo dobrą pogodą, wysoką temperaturą, dlatego że było dwadzieścia pięć dwadzieścia siedem stopni, także było bardzo przyjemnie, można było spacerować do samego wieczora. Wybraliśmy miasto Rodos, hotel Mitsis Grand. Z jednej strony mieliśmy Morze Egejskie, takie bardziej burzliwe, chłodne, a z drugiej strony Morze Śródziemne, zdecydowanie cieplejsze, przyjemniejsze do pływania i do plażowania. Chcieliśmy być w centrum miasta Rodos, które jest przepiękne, malownicze, jest dużo różnych ciekawych miejsc, uliczek, które można podziwiać. Naprawdę nie sposób się tam nudzić. Miasto Rodos to miasto kotów. Jeżeli kochacie koty, to tych kotów jest tam bardzo, bardzo dużo. One są bardzo przyjazne, są zainteresowane ludźmi, podchodzą do tych ludzi, także jest taki przyjemny aspekt, miły dla oka. Jeżeli oczywiście lubicie koty i zwierzęta. Warto również wspomnieć, że całe miasto Rodos jest wpisane na listę światowego dziedzictwa UNESCO. Co można zobaczyć w mieście Rodos? Można zobaczyć ulicę Sokratesa, czyli ulicę, która jest takim głównym miejscem spotkań, oraz ulicę Rycerską, która jest zrobiona w zabudowie średniowiecznej. Rzeczywiście czuć ten średniowieczny klimat. Powstała za czasów panowania Joannitów i znajduje się tam przede wszystkim zamek Wielkiego Mistrza Joannitów. Pamiętam, że tam były też różne takie ciekawe podcienia, wąskie właśnie uliczki, gdzie fajnie się tam budowało światło. Jeżeli chodzi o samo to miejsce i zamek Wielkiego Mistrza, to zrobił on na nas ogromne wrażenie, dlatego że jest rzeczywiście duży, pięknie zachowany, jest tam masa różnych dzieł sztuki, rzeźb, mozaik. Pamiętam, że były mozaiki z wyspy Kos, które były przepiękne, bardzo dobrze zachowane, można było je podziwiać na podłodze. Pamiętam, że była też wilczyca kapitolińska, ale była bez Romusa i Remulusa, czyli sama wilczyca. Oprócz tego no, były pięknie dekorowane sale, stoły, krzesła. No to miejsce naprawdę, naprawdę zrobiło na nas ogromne wrażenie i fajnie było móc to zobaczyć. A jeżeli chodzi o samo wejście tam, to bilet nie kosztował dużo, bo było to tylko sześć euro. Będąc na wyspie Rodos warto zobaczyć również inne miejsca i my wybraliśmy się między innymi do Kalitei. Kalitei, czyli miejsca, które słynęło z term. W tej chwili tam już tych term nie ma, jest ono wyschnięte. Natomiast ciekawa jest ta historia tego miejsca, dlatego że termy zostały stworzone przez Włochów podczas ich okupacji. Kochani, plażowanie to tam była czysta przyjemność, dlatego że woda była czyściutka. Jeżeli macie maskę i rurkę, no to jest to wymarzone miejsce do nurkowania i podglądania rybek. A tych rybek było tam bardzo dużo, one nie uciekały, były ciekawe, nawet podpływały do człowieka. Bardzo tam się zresetowaliśmy, wypoczęliśmy. Naprawdę bardzo, bardzo, bardzo polecamy termy Kalithea. Następnie udaliśmy się do miasta Lindos, gdzie znajduje się antyczny Akropol, miejsce też malownicze. Kiedyś byliśmy z Maćkiem w Atenach na Akropolu i mieliśmy teraz porównanie do tego właśnie w Lindos i on zupełnie inaczej wygląda. Jest bardziej taki surowy, kamienny, no nie ma tam marmuru, podobno kiedyś były tam rzeźby marmurowe, ale no niestety już ich tam nie ma. Widok z Akropolu jest niezwykle malowniczy. W jednym miejscu, jak się przejdzie po tym Akropolu, to jest taki widok na zatokę, która jest w kształcie serca i warto sobie tam stanąć i zrobić zdjęcie. Schodząc z Akropolu warto pospacerować po małym miasteczku, które znajduje się właśnie u podnóża, gdzie są bardzo urokliwe, malownicze, wąskie uliczki. Oczywiście jest bardzo dużo sklepików, restauracji, można przycupnąć, odpocząć. Warto też zobaczyć domy kapitańskie, które się tam znajdują oraz kościół pod wezwaniem Maryi Panny z czternastego wieku z przepięknymi freskami. Ostatnim miejscem, jakie zobaczyliśmy, było wzgórze Filerimos, z którego również rozpościera się przepiękny widok, taka panorama na okolice. Jest tam klasztor, który dosłownie okupowany jest przez pawie. Tych pawi jest bardzo, bardzo dużo. Akurat w momencie, w którym byliśmy, były one już pozbawione przepięknych piór. Oprócz wspomnianego klasztoru można było też przejść się drogą krzyżową, która zakończona była takim punktem widokowym, mini deptakiem z krzyżem. Krzyżem, który był ogromny, biały, malownicze miejsce, fajny punkt widokowy i warto tam było zajrzeć i też zrobić sobie zdjęcie właśnie takie panoramiczne. No to kochani, teraz pora na hotel. Wybraliśmy Mitsis Grand.
Hotel, który jest położony w centrum miasta Rodos. Z jednej strony mamy Morze Egejskie, z drugiej strony mamy Morze Śródziemne. Miejsce, które stanowiło wspaniałą bazę wypadową, żeby pospacerować po okolicy i przejść się dosłownie z buta, bo to zajmowało dziesięć minut drogi do centrum miasta Rodos. A jeżeli chodzi o obsługę, jedzenie, była ona na najwyższym poziomie. Było tam dużo restauracji do wyboru, dużo knajpek, które działały w ciągu dnia, nie trzeba było się zapisywać, były też restauracje, do których trzeba było się wcześniej zapisać. Jeżeli chodzi o wybór jedzenia, to było on naprawdę bardzo duży, bo były i owoce morza, i baranina, kuchnia meksykańska, kuchnia chińska, włoska. Można było spróbować wspaniałych tacosów, można było sobie zjeść typowe dania z kuchni greckiej. A jeżeli chodzi o obsługę, była na najwyższym poziomie. Czuliśmy się tam wspaniale. Naprawdę nie mam tutaj żadnych minusów i myślę, że wrócimy do sieci hoteli Mitsis, dlatego że Mitsis to jest właśnie sieć hoteli. Ok, kochani, to tyle w tym krótkim filmie. Mam nadzieję, że Wam się podobało, a jeżeli się Wam podobało, to pamiętajcie o subskrypcji, o zaznaczeniu dzwoneczka, żebyście mieli powiadomienia. Oprócz tego dajcie lajka, bo to zawsze motywuje i napiszcie w komentarzu, czy byliście na wyspie Rodos i co widzieliście, a może byliście właśnie w centrum tego miasta. Dajcie koniecznie znać, jak Wam się podobało, czy tam byliście i czy tam Wam się podobało. To wszystko, kochani, widzimy się w kolejnym materiale. Buziaki, pa!